Halo, halo, cześć. Nazywam się Gosia Braszkiewicz i na co dzień zajmuję się uczeniem dorosłych języka angielskiego. A na tym kanale co środę pomagam rozwiązywać różne problemy związane z językiem angielskim. I dzisiaj przychodzę z takim drobnym problemem, który można mieć, kiedy rozmawia się przez telefon. I dzisiaj przychodzę z różnymi wyrażeniami, które mogą się przydać w rozmowie telefonicznej. Jak wiemy, nie wszystko w rozmowie telefonicznej da się przewidzieć. I czasami niektóre rzeczy no, trzeba sobie samemu wymyślić, bo o różnych rzeczach przecież rozmawiamy przez telefon. Ale jest kilka takich momentów w rozmowie telefonicznej, które jesteśmy w stanie przewidzieć i których jesteśmy w stanie się nauczyć, ponieważ są to stałe momenty i są to rzeczy, na które no, łatwo zareagować. Ale trzeba pamiętać o tym, że trzeba je użyć również w rozmowie. No dobra, nie będę tutaj dużo owijać w bawełnę, bo ja tutaj tak dużo gadam, a jeszcze nie było żadnej treści. Ok. Kiedy dzwonicie do kogoś przez telefon, no to na początek dobrze jest się przedstawić. Szczególnie jeśli jest to rozmowa biznesowa w jakiejś firmie. A dlatego kiedy się przedstawiamy, to mówimy: hello, it's Gosia speaking. Po polsku mówimy, że z tej strony Gosia, albo tutaj Gosia, a po angielsku mówimy it's Gosia speaking, że mówi, Gosia mówi. I kiedy dzwonimy do jakiejś firmy, często dodzwonimy się do jakiejś pani na recepcji bądź pana, no i chcielibyśmy rozmawiać jednak z kimś innym, to wtedy możemy powiedzieć, że I would like to speak, I would like to talk to Mr., czyli pan, Mrs., czyli pani, albo Ms. Ms to jest wtedy, kiedy nie wiemy, czy to jest pani, panna rozwiedziona, nie wiadomo, cokolwiek. Ms. Ms jest bezpieczne, bo Ms pasuje do każdej pani. Czyli kiedy chcemy na przykład rozmawiać z panią Brown, to powiemy I'd like to talk to Ms. Brown. Albo I'd like to speak to Ms. Brown. Chciałbym rozmawiać. I'd like oznacza, że chciałbym. Zamiennikiem jest could. I wtedy układamy pytanie. Could I speak to Ms. Brown? Czy mógłbym rozmawiać z panią Brown? I'd like to, chciałbym, a could I to czy mógłbym, czy mogłabym. Na takie pytanie, na taką prośbę, czy mógłbym rozmawiać z kimś, usłyszymy zazwyczaj can you wait a minute? Could you wait a minute? Czyli czy mógłbyś poczekać? Could you, innym wyrażeniem na poczekać jest could you hold on a minute? Hold on, czyli tak poczekać na linii. A najprostsze, co usłyszymy, to jest please wait a minute or just a minute, please.
Wszystkie z nich oznaczają to samo. Proszę poczekać. Czyli could you hold on a minute? Can you hold on a minute? Please wait a minute or just a minute, please. Są cztery różne rzeczy, pewnie jeszcze ktoś może wymyślić sobie coś innego, ale to są takie najczęściej spotykane. Kiedy ta osoba będzie w biurze, to oczywiście zostaniecie połączeni i wtedy możecie już bezpośrednio rozmawiać z tą osobą, na jaki temat sobie tylko chcecie. Ale czasami jest tak, że dzwonicie do kogoś i tego kogoś nie ma i wtedy usłyszycie: I'm sorry, but she's not there. Przepraszam, ale jej nie ma. No i wtedy często dostaniecie taką propozycję, żeby na przykład zostawić wiadomość. Would you like to leave a message? Czy chciałbyś zostawić wiadomość? No i wtedy na takie pytanie would you like to leave a message? Możemy odpowiedzieć yes. Can you tell her that Gosia called? Czy możesz jej powiedzieć, że Gosia dzwoniła? Albo could you tell her that Gosia called? Albo please tell her that Gosia called. To wszystko oznacza to samo. Powiedz jej, że ktoś tam dzwonił. Tylko każda z tych wersji jest... Wszystkie są uprzejme w sumie. Można też powiedzieć, że tak, czy możesz prosić, żeby ona do mnie oddzwoniła. Yes, could you tell her to call me back? Czy możesz jej powiedzieć, żeby do mnie dzwoniła? Ale jeśli nie chcecie zostawiać żadnej wiadomości, to po prostu trzeba odpowiedzieć na pytanie would you like to leave a message? Odpowiadamy no, thank you, I'm okay. Nie, dziękuję. I oczywiście na pożegnanie trzeba powiedzieć bye, see you soon. W każdym razie dobrze jest się pożegnać. Mam nadzieję, że te kilka wyrażeń z rozmowy telefonicznej się przyda. Szczególnie wydaje mi się, że one są przydatne dla osób na poziomie początkującym. No i pamiętajcie, że rozmowa przez telefon nie jest taka straszna. Pamiętajcie, że filmiki na tym kanale pojawiają się co środę. Dlatego zostawcie lajka, suba, komentarz i widzimy się za tydzień. Bye!